Dzień dobry, witam serdecznie, zapraszam na kolejny odcinek. Tym razem zapraszam na relację ze zlotu B M W w Rusocinie, organizowanego przez B M W Klub Pomorze. Tam troszeczkę gra głośno muzyczka, tak więc postaram się jakoś to tak sprytnie zrobić, aby nie pogwałcić praw autorskich. Sprawdźmy, co tutaj przyjechało. Ale tutaj głośno, zobaczymy, czy w ogóle uda się coś nagrać. Zanim pokażę samochody, które stoją, spójrzcie na coś, co jest w ruchu, czyli Drift Taxi. pięćdziesiąt złotych za przejazd, wszystko idzie na szczytny cel. Link do tego celu będzie w opisie pod filmem i podobnie, tutaj nie ma biletów wstępu. Na bramce możecie wrzucić do puszki, wszystko idzie na cel charytatywny. Pierwszym samochodem w pierwszym rzędzie jest pierwsze B M W X pięć, obok stoi seria pięć E trzydzieści dziewięć, potem kolejne E trzydzieści dziewięć. Jest ogólnie tutaj strefa klasyków, za chwilę tam podejdziemy. Auta są naprawdę ślicznie odpicowane, no ale chciałbym wam pokazać mniej więcej przekrój tego, co tutaj przyjechało. Jest troszeczkę E czterdzieści sześć, jest E dziewięćdziesiąt, tutaj widzicie kolejne E czterdzieści sześć, tam dalej E dziewięćdziesiąt, w zasadzie E dziewięćdziesiąt jeden, bo jest to wersja kombi. Kolejne E czterdzieści sześć i pierwsza póki co seria siedem, E sześćdziesiąt pięć, ta właśnie kontrowersyjna. Chociaż wiecie co? Z upływem lat ten samochód coraz bardziej mi się podoba. No jeszcze chwila i będzie można założyć na niego żółte tablice. Design naprawdę kontrowersyjny, ale to właśnie te samochody, o których najwięcej się mówi, najbardziej zapadają w pamięć i mogą być najbardziej poszukiwane w przyszłości. Na zlot przyjeżdżają kolejne B M ki, chociaż widzę tutaj E trzydzieści cztery już próbuje stąd wyjechać, a jego miejsce zajmuje piąteczka F dziesięć. Wracając jeszcze do tej pierwszej X pięć, chciałbym wam pokazać, jak to wszystko jest ładnie tutaj ustawione. Chronologicznie wręcz, patrzcie, tu jest kolejna generacja X pięć, a tu jeszcze świeższa. Kolejne auto w tym rzędzie to poczciwe E trzydzieści dziewięć, chyba nawet w tym kolorze co moja. Idziemy dalej, kolejna generacja E sześćdziesiąt, potem kolejne X pięć, kolejne E czterdzieści sześć i to w zasadzie w ilości trzech sztuk. Tak więc idziemy dalej, ponownie E trzydzieści dziewięć. O, z tego co widzę, jest to pierwsza seria jeden na tym spotkaniu. Co do silników, to przyznam, nie jest źle. Kolejne E czterdzieści sześć ma na przykład pod maską trzylitrowe bydle. M pięćdziesiąt cztery, ciekawe ile bierze oleju. O panie, ten egzemplarz seryjny to długo chyba nie pozostanie. O, i przyjechał wielkolud, patrzcie, B M W serii sześć, w zasadzie M sześć Gran Coupe. I właśnie w tym kontekście patrzcie, co tutaj stoi. Seria cztery, również Gran Coupe. Samochody, które zostały stworzone jako dwudrzwiowe, a jednak da się je doposażyć w kolejną parę drzwi.
A jak już jesteśmy przy serii sześć, przeglądając ogłoszenia tego modelu, rzuciła mi się w oko fajna sztuka, jak się okazuje po akcie wandalizmu. Według opisu na masce jest nawet wyryte słowo suka, tak więc czyżby to auto było po niewiernej kobiecie? Te zdjęcia pozostaną już na zawsze w raporcie. Podobnie jest w przypadku X jeden, która sześć lat temu wyglądała tak, a teraz jest sprzedawana jako bezwypadkowa. Oraz serii trzy, która oberwała w prawy przód w dwa tysiące osiemnastym roku. Oczywiście w ogłoszeniu jest informacja o bezwypadkowości, gdyż stłuczka to nie jest wypadek. W opisie pod filmem macie link do serwisu, gdzie sprawdzam numery W I N. Zajrzyjcie tam koniecznie, zanim kupicie swoje wymarzone auto. Oczywiście po drodze było kolejne E trzydzieści dziewięć, tutaj E dziewięćdziesiąt, a tutaj E czterdzieści sześć Kompot, ale fajne auto. Kto to tak popisał? A nie, czekajcie, to moja fura. Idziemy dalej, pora na kolejną serię siedem E sześćdziesiąt pięć, ale w tym przypadku akurat poliftową. Następny samochód w szeregu E czterdzieści sześć i pierwsza na tym zlocie E trzydzieści. Co tutaj siedzi pod maską? O ładnie, proszę pana, był tutaj jakiś słapik na V osiem. Wizualnie to troszeczkę jeszcze trzeba będzie podszlifować, no ale myślę, efekt ostateczny będzie fenomenalny, zwłaszcza że jest to wersja cabrio. Idziemy dalej, kolejne E czterdzieści sześć, kolejne E sześćdziesiąt, kolejne E trzydzieści dziewięć, kolejne E czterdzieści sześć, kolejne E sześćdziesiąt, kolejne E czterdzieści sześć i to w ilości dwóch sztuk, ale w wersji cabrio. Ładnie to wygląda, patrzcie jakie feleczki. Co do tej E sześćdziesiąt, która stoi obok, jak możemy zobaczyć na tablicy rejestracyjnej, jest to wersja pięć cztery pięć i. No i w tym szeregu w zasadzie dwa ostatnie auta to kolejne E czterdzieści sześć i kolejne E trzydzieści dziewięć. Jeśli chodzi o fury do Drift Taxi, to mamy tutaj dwie sztuki E trzydzieści sześć. Pierwsza w wersji compact, druga w wersji sedan, chociaż teraz to wygląda jak coupé, gdyż tylne drzwi zostały zamurowane. Ze względu na zbyt głośną muzykę ten fragment muszę dograć już po fakcie. Obok E trzydzieści dziewięć oraz E sześćdziesiąt jeden zaparkowało E dziewięćdziesiąt jeden, auto szczególne z B M W Klub Pomorze, czyli od organizatora tego wydarzenia. Kawałeczek dalej stoi M dwieście trzydzieści pięć i. Auto naprawdę świetne, pomimo tego, że pod maską znajduje się jednostka o zaledwie, że tak powiem, dwóch litrach pojemności, no to wrażenia z jazdy są naprawdę świetne. Idziemy dalej, kolejny rząd, kolejne piękne samochody.
B M W serii osiem E trzydzieści jeden z V dwanaście pod maską, gdyż jest to osiemset pięćdziesiąt. Pytanie, kto trafił do bagażnika i za co? Kolejne auto to B M W serii sześć E dwadzieścia cztery. Ten akurat egzemplarz został bezapelacyjnym zwycięzcą w kategorii najlepsze auto z lotu. Kiedyś nagrywałem podobną serię sześć, ale tamten egzemplarz nie dorastał temu do pięt. Spójrzmy na detale. Tutaj możecie zauważyć, jak mocno ten zderzak jest wysunięty do przodu, a to oznacza, że mamy do czynienia z wersją ze Stanów Zjednoczonych. W tym przypadku auto pochodzi z Kalifornii, a co się tyczy tego miejsca na ziemi, panują tam bardzo wysokie temperatury. Tym samym widać tutaj takie pęknięcia, spękaliny, no ale cóż by to był za starzec, dziadek bez zmarszczek. To po prostu nadaje temu autu charakteru. Swoją drogą zastanawiam się, dlaczego licznik jest wyskalowany tylko do osiemdziesięciu mil. Właściciel tej szóstki ma naprawdę niebanalny gust, gdyż w jego posiadaniu znajduje się również seria pięć E trzydzieści cztery z rzędową szóstką pod maską o pojemności trzech litrów, a więc sto osiemdziesiąt osiem koni. Co do silników, to tuż obok stoi coś naprawdę ciekawego. E trzydzieści sześć M trzy. Oczywiście dużo jest E trzydzieści sześć, które są upalane, tam mają po dwa i pół, dwa osiem, ale coś takiego to już jest powoli biały kruk. Idziemy dalej, tuż obok siebie stoją dwie serie siedem E trzydzieści osiem oraz E sześćdziesiąt pięć. I tak w kontekście designu, jak można było odejść od czegoś takiego i stworzyć takiego kulfona? No ale tak jak już powiedziałem wcześniej, ten kulfon może być niedługo kultowy. Kolejne auto w rzędzie to E trzydzieści sześć Kombi, chyba jedyny taki egzemplarz na tym zlocie. Idziemy dalej, E trzydzieści Cabrio, czyli drugie już z tego co widziałem. Jest i E trzydzieści cztery i E dwadzieścia jeden i to nie byle jakie, znaczek M musi być. Kolejny rząd, kolejne piękne auto, ale wiecie co, na temat tej E trzydzieści sześć to chyba powstanie osobny odcinek ze względu na ilość poczynionych modyfikacji. Jak widzicie, w standardzie była tutaj rzędowa szóstka dwa i pół, rozwiercona na dwa osiem, pojawiło się tutaj turbo, jest naprawdę mnóstwo przeróbek. Ale tak jak mówię, dajcie łapeczkę w górę, jeżeli chcecie zobaczyć ten samochód w pełnym wydaniu. Kolejne auto w szeregu E trzydzieści cztery, ale już poliftowe. Idziemy dalej, E trzydzieści sześć sedan, zrobiony na taki clean look. Patrzcie, jak to wszystko ładnie się komponuje. Żółta karoseria, czarny silnik, naprawdę ładny projekt. A czy przypadkiem taką B M-eczką nie jeździła Katy Perry w jednym z teledysków? Tam dalej stoi bliski krewny tego samochodu, tam za chwilę podejdziemy, no ale idziemy jeszcze dalej, kończymy ten rząd. Seria siedem E trzydzieści osiem, taki bad boy, wszystko na czarno. Następna beta w szeregu to E trzydzieści, w tym przypadku wariant dwudrzwiowy, kolorek czerwony, ten szybszy.
Patrzcie, jak to wszystko wyewoluowało. Obok stoi seria cztery, ale tak naprawdę jest to trójka dwudrzwiowa. Naprawdę mega różnica na przestrzeni kilkudziesięciu lat. W kontekście starych siódemek na pewno kojarzycie E trzydzieści dwa, ale jego poprzednikiem było E dwadzieścia trzy. W tym przypadku z silnikiem o pojemności dwa osiem i już tak naprawdę klasycznie na żółtych rejestracjach. Ale tamta siódemeczka się ładnie prezentuje, tak masywnie, zwłaszcza w porównaniu obok trójeczki. A jeśli chodzi o kolejną E trzydzieści osiem, no to stoi tuż obok mnie. Ominąłem jedno auto, serię cztery. Idziemy dalej. Tutaj jest bliski krewny tej B M-eczki od Katy Perry. Kolejne dwa samochody zaskoczyły mnie delikatnie, jeśli chodzi o aspekt wizualny ich tylnej części. Patrzcie na to, jaka długa końcówka w E trzydzieści cztery, natomiast w E trzydzieści sześć ładnie porobiony dyfuzor. Ostatnie auto w tym rzędzie to E trzydzieści osiem w wersji siedem trzy pięć i, a więc z V osiem. Ominąłem jeszcze tutaj masę tych samochodów, a jest naprawdę na czym zawiesić oko. Jest i Alpina, ale przejdźmy do M trzy F osiemdziesiąt, zrobiona na pięćset plus. Zobaczymy, jak to brzmi, jak odjeżdża. Pod sceną zaczyna się już konkurs na najgłośniejszy wydech, ale wróćmy jeszcze na moment do tej Alpiny B pięć. Jak wiecie, E sześćdziesiąt M pięć było wyposażone w V dziesięć. Alpina poczyniła modyfikację na jednostce cztery cztery V osiem, dołożono konkretny kompresor, no i parametry tego silnika to pięćset koni. Ale w Alpinie nie tylko chodzi o moc, ale o komfort podróżowania. Naprawdę piękna bestia. Dobra, ja do tych samochodów wrócę za moment, sprawdzę, co tam pod sceną się dzieje, które auto brzmi najgłośniej i w zasadzie najlepiej. A tak wracając jeszcze szybko do tego miejsca, obok Alpiny tutaj zrobiło się troszeczkę luźniej. Co tutaj dalej stoi? E czterdzieści sześć, kolejne E czterdzieści sześć, E trzydzieści dziewięć, kolejne E czterdzieści sześć, tam stoi kolejne E trzydzieści dziewięć, E sześćdziesiąt, E trzydzieści dziewięć, ale to jest ładne, patrzcie jaki lakierek. Wow, wow, wiła. Pięknie się komponuje. Dobra, kolejne E trzydzieści dziewięć, już takie troszeczkę ubogie, E dziewięćdziesiąt jeden, seria siedem, F zero jeden, ależ oczywiście i tak bardziej w klimacie segmentu F, tuż obok stoi kolejne E trzydzieści osiem. Dalej E czterdzieści sześć Cabrio, E sześćdziesiąt zrobione na takiego bad boya, wszystko na czarno, F dziesięć oraz E czterdzieści sześć. O, ale nie ma tutaj czarnych feleczek. Przydałyby się chyba, aby dopełnić tego wyglądu. Dobra, ja wracam pod scenę, zobaczymy, co tam chrumczy.
O, widzę, przyjechało kilka kolejnych aut, których jeszcze nie sfilmowałem. Na przykład E trzydzieści sześć z takim ładnym graffiti na masce. O, patrzcie, jakie ładne E trzydzieści dziewięć. Troszeczkę poobcierane, troszeczkę rzeczy tutaj brakuje, ale czemu się dziwić? Ta fura służy jako taksówka. Pod maską dwulitrowa benzyna. Dlaczego nie dieselek? I to by było tyle w temacie zlotu B M W w Rusocinie. Pomimo obfitych opadów przed imprezą, frekwencja dopisała i można było spędzić bardzo miło niedzielne popołudnie. W opisie pod filmem zamieściłem link do strony organizatora. Dajcie tam lajka, aby nie przegapić kolejnej edycji tego wydarzenia. Dziękuję za uwagę i do następnego.